Dziś ujawnię Ci starożytną, potężną i niemal całkowicie zapomnianą tajemnicę. Wiedzę, którą przez wieki strzegły plemiona, milenijne kultury i mistrzowie medycyny naturalnej, ale która dziś jest ukryta, ignorowana nawet przez wielu lekarzy. Tylko jeden na stu mężczyzn słyszał o tym, a właśnie to może na zawsze zmienić Twoje intymne zdrowie. Te naturalne techniki stosowane przez cywilizacje takie jak Egipcjanie, Hindusi, taoistyczni Chińczycy i afrykańskie plemiona pozwalały mężczyznom zachować swoją moc i wigor seksualny nawet po sześćdziesięciu, siedemdziesięciu, a nawet osiemdziesięciu latach. Tak, nadal byli aktywni, pełni energii, zdolni do spłodzenia potomstwa, podczas gdy dziś, niestety, coraz więcej młodych mężczyzn w wieku dwudziestu pięciu, trzydziestu pięciu czy czterdziestu pięciu lat cierpi na brak energii, libido, erekcji i żyje w wstydzie, nie mogąc zaspokoić swoich partnerek. Wielu z nich staje się zakładnikami tabletek, które sztucznie poprawiają przepływ krwi, ale niosą ze sobą poważne ryzyko, takie jak tachykardia, bóle głowy, wzrost ciśnienia krwi, a nawet zawały serca. To jak zakrywanie słońca sitkiem, ponieważ prawdziwa przyczyna nigdy nie jest leczona. A uwierzyć mi, przyczyna leży w twoim krążeniu, w żyłach twojego penisa. W tej lekcji nauczę cię trzech prostych, naturalnych i niezwykle skutecznych technik, które pomogą odblokować żyły penisa, zwiększyć przepływ krwi i przywrócić pełną moc twojemu ciału. Dowiesz się, jak zastosować to wszystko w praktyce, natychmiast, z realnymi rezultatami. Ponadto ujawnię Ci pięć najpotężniejszych afrodyzjaków, które każdy mężczyzna powinien włączyć do swojej diety. Pokarmy, które odżywiają Twoją męskość, równoważą hormony i pobudzają pożądanie. Ostrzegę Cię również przed trzema najgroźniejszymi błędami, które niszczą Twoją moc w ciszy, a których możesz nieświadomie popełniać. Na koniec tej lekcji podaruję Ci naturalny przepis, który był stosowany przez uzdrowicieli górskich i mistrzów medycyny chińskiej, znany jako Formuła Gromu. Naturalny preparat, który pomaga utrzymać Twojego przyjaciela twardym jak skała, w bezpieczny sposób i bez skutków ubocznych. Jeśli jesteś mężczyzną, który wierzy, że nadal może żyć z mocą, przyjemnością i pełnym zdrowiem, napisz w komentarzach: moje życie jest warte więcej niż złoto. To jest Twoja obietnica wobec samego siebie. Zanim jednak kontynuujesz, zatrzymaj ten film teraz i podziel się nim z trzema mężczyznami, których kochasz i którym życzysz dobrze. Twoim ojcem, przyjacielem, bratem. Wielu z nich cierpi w milczeniu, nie wiedząc, że istnieje naturalna, skuteczna i wyzwalająca droga. Trzy starożytne techniki oczyszczania żył penisa i przywracania męskiej mocy. Większość mężczyzn nawet nie podejrzewa, że ich potencja seksualna zależy bezpośrednio od zdrowia małych żył, które odżywiają penisa. To właśnie te żyły transportują krew do ciał jamistych, umożliwiając wzwód i jego utrzymanie. Jednak z biegiem lat złe odżywianie, stres, brak ruchu, alkohol, papierosy, a nawet nadmierne stosowanie leków zaczynają uszkadzać te naczynia. Stają się one zapalone, zatkane, a nawet częściowo zablokowane.
Efekt jest oczywisty. Krew nie dociera z wystarczającą siłą, a przyjaciel nie reaguje jak dawniej. Wtedy wielu mężczyzn sięga po sztuczne środki rozszerzające naczynia, słynne tabletki, które siłą wtłaczają krew do penisa. Problem w tym, że nie leczą one przyczyny, a długotrwałe stosowanie niesie ze sobą ryzyko uzależnienia, wysokiego ciśnienia, bólów głowy, a w najgorszych przypadkach nawet problemów sercowych. Prawdziwe rozwiązanie leży w naturalnym przywróceniu krążenia. I właśnie tego Cię teraz nauczę. Trzy proste, starożytne i niezwykle skuteczne techniki, które pomogą oczyścić Twoje żyły penisa i przywrócić Twoją moc w naturalny sposób. Pierwszy. Kąpiel kontrastowa okolic intymnych. Stosowana przez ludy nordyckie i skandynawskich wojowników jako sposób na pobudzenie męskości. Polega na naprzemiennym stosowaniu ciepłej i zimnej wody bezpośrednio na okolice intymne. Ciepła woda rozszerza naczynia krwionośne, a zimna je kurczy. Ten proces działa jak gimnastyka dla naczyń, zwiększając ich elastyczność i odblokowując małe naczynia włosowate. Aby zastosować tę technikę, zacznij od ciepłej wody i utrzymuj ją przez około minutę. Następnie przełącz na zimną wodę i stosuj przez około trzydzieści sekund. Powtórz ten cykl co najmniej pięć razy, zawsze zaczynając od ciepłej i kończąc na zimnej wodzie. Najlepiej robić to raz dziennie przez siedem do dziesięciu dni z rzędu. Uwaga! Nie używaj zbyt gorącej ani zbyt zimnej wody, aby uniknąć poparzeń lub szoku termicznego. Jeśli masz wrażliwą skórę lub problemy skórne, skonsultuj się z lekarzem przed rozpoczęciem. Zawsze dokładnie osusz okolice intymne po kąpieli, aby uniknąć nadmiernej wilgoci i podrażnień. Druga. Masaż penisa olejkiem cyrkulacyjnym, starożytna praktyka afrykańskich plemion. Mężczyźni używali naturalnych olejków, takich jak rozmarynowy i imbirowy, aby stymulować krążenie bezpośrednio w penisie. Te olejki są naturalnymi środkami rozszerzającymi naczynia, które wnikają w skórę i aktywują lokalny przepływ krwi. Masaż należy wykonywać, gdy penis jest w stanie spoczynku, używając ciepłego olejku. Czystymi rękami rozprowadź olejek na okolicach intymnych i wykonuj delikatny masaż od nasady do czubka przez około pięć do dziesięciu minut dziennie, najlepiej rano. Ważne jest, aby wybierać sto procent czyste, tłoczone na zimno olejki, bez dodatków chemicznych. Przed użyciem wykonaj test na innej części ciała, aby uniknąć reakcji alergicznych. Nie stosuj tej techniki, jeśli w okolicach intymnych występują rany lub podrażnienia. Trzecie. Oddychanie miedniczne z aktywacją mięśni krocza pochodzi z medycyny taoistycznej. Mistrzowie wschodu wiedzieli, że męska energia seksualna jest bezpośrednio związana z centrum ciała, a konkretnie z obszarem między odbytem a jądrami. Wzmacniając ten obszar za pomocą oddychania i skurczów mięśni, można poprawić ukrwienie penisa, zwiększyć wrażliwość, a nawet stymulować naturalną produkcję testosteronu.
Aby praktykować, usiądź wygodnie z prostym kręgosłupem. Powoli i głęboko wdychaj przez nos, rozprężając brzuch. Jednocześnie napnij mięśnie krocza, te same, których używasz, aby powstrzymać oddawanie moczu. Przytrzymaj napięcie przez około pięć sekund. Następnie powoli wydychaj powietrze przez usta i rozluźnij mięśnie. Powtórz ten cykl przez pięć minut dziennie. Pierwsze rezultaty pojawią się dzięki regularności. Pamiętaj, aby szanować granice swojego ciała. Nie przesadzaj z siłą skurczu, aby uniknąć bólu mięśniowego lub niepotrzebnego napięcia. Jeśli poczujesz dyskomfort, zmniejsz intensywność i czas trwania. Pięć najpotężniejszych afrodyzjaków, które każdy mężczyzna powinien jeść. Te pięć produktów wprowadzonych świadomie i regularnie do Twojej rutyny może całkowicie odmienić Twoją męską energię. Nie tylko wzmacniają one działanie technik, których nauczyłeś się wcześniej, ale także odbudowują fundament Twojej męskości w sposób głęboki i bezpieczny. jeden. Catuaba. Roślina pochodząca z Brazylii, uważana za jeden z najpotężniejszych naturalnych afrodyzjaków na świecie. Jej kora jest bogata w związki, które działają bezpośrednio na układ nerwowy i krążenie krwi, zwiększając pożądanie, poprawiając erekcję i przedłużając przyjemność. Najlepszym sposobem spożycia jest napar. Wystarczy zagotować dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody, dodać łyżkę suszonej kory i parzyć przez dziesięć minut. Odcedź i pij ciepły do dwóch razy dziennie. Unikaj nadmiernego spożycia, ponieważ w dużych ilościach może powodować bezsenność i pobudzenie. dwa. Imbir. Oprócz działania termogenicznego i poprawy trawienia, ma naturalne działanie rozszerzające naczynia. Imbir zwiększa przepływ krwi, również w okolicach intymnych, i pomaga w produkcji testosteronu. Najlepiej spożywać go świeżo, starty do soku, wody lub herbaty. Bezpieczna i skuteczna dawka to jeden plasterek lub łyżeczka startego imbiru dziennie. Unikaj nadmiernego spożycia, jeśli masz problemy żołądkowe lub przyjmujesz leki przeciwzakrzepowe. trzy. Jajka wiejskie. Potężne źródło dobrego cholesterolu, który jest budulcem testosteronu. Są również bogate w witaminę D, cynk i wysokiej jakości białko. Wszystkie niezbędne dla męskiego zdrowia seksualnego. Idealnie jest spożywać jedno lub dwa jajka wiejskie dziennie, najlepiej gotowane lub jajecznica z dodatkiem oliwy z oliwek. Unikaj smażenia na rafinowanych olejach roślinnych i zawsze wybieraj jajka od kur z wolnego wybiegu, ponieważ mają większą wartość odżywczą. cztery. Kakao czyste. Zawiera wysoką koncentrację flawonoidów i teobrominy, substancji, które stymulują produkcję dopaminy, poprawiają nastrój i zwiększają wrażliwość na dotyk. Kakao również powoduje lekkie rozszerzenie naczyń, pomagając w erekcji. Spożywaj je z umiarem, w wersjach z minimum siedemdziesiąt procent kakao bez cukru.
Idealnie jest zjeść dwa małe kawałki dziennie lub użyć łyżeczki proszku kakao w koktajlach i naturalnych przepisach. Unikaj zwykłej czekolady, bogatej w cukier i utwardzone tłuszcze, które działają odwrotnie. pięć. Awokado. Prawdziwy eliksir dla męskiego układu hormonalnego. Jest bogate w zdrowe tłuszcze, witaminy i magnez, które pomagają zrównoważyć hormony i poprawić krążenie krwi. Awokado ma również działanie przeciwzapalne, kluczowe dla utrzymania zdrowych żył penisa. Spożywaj od dwóch do trzech łyżek stołowych dziennie, najlepiej na śniadanie lub kolację. Możesz jeść je na surowo z cytryną i szczyptą soli lub dodawać do koktajli z bananem i kakao. Unikaj nadmiaru, jeśli kontrolujesz wagę, ponieważ awokado jest kaloryczne. Fraszek Rafał. Trzy ciche błędy, które niszczą męską moc. Nic nie da stosowanie najlepszych technik i spożywanie najpotężniejszych pokarmów, jeśli codziennie popełniasz ciche błędy, które podkopują twoją męskość, blokują krążenie i sabotują twoje intymne zdrowie. Najstraszniejsze jest to, że większość mężczyzn popełnia te błędy każdego dnia, nie zdając sobie z tego sprawy. Działają jak powolne trucizny, kradną twoją energię, osłabiają twoją energię seksualną, powodują wewnętrzne stany zapalne i bezpośrednio szkodzą żyłom, które odżywiają twój penis. Dlatego zrozumienie i wyeliminowanie tych zachowań jest równie ważne, jak stosowanie technik i włączanie dobrych produktów do rutyny. jeden. Stałe spożywanie rafinowanego cukru i białej mąki. Te dwa składniki, tak powszechne w nowoczesnym odżywianiu, są śmiertelnymi wrogami krążenia i męskich hormonów. Nadmiar cukru powoduje skoki insuliny, zapalenie naczyń krwionośnych i oporność na testosteron. Oznacza to, że nawet jeśli twoje ciało produkuje ten hormon, nie może go prawidłowo wykorzystać. Biała mąka z kolei przekształca się w cukier w organizmie, powodując ten sam niszczący efekt. Bezpośredni wpływ to zatkane żyły, słabe krążenie, słabe erekcje i spadające libido. Aby odwrócić ten scenariusz, konieczne jest maksymalne ograniczenie ciast, białego chleba, słodyczy, napojów gazowanych i przetworzonej żywności. Zastąp je korzeniami, takimi jak słodki ziemniak, owocami w umiarkowanych ilościach, prawdziwymi pełnoziarnistymi zbożami i małymi ilościami surowego miodu. dwa. Siedzący tryb życia i zbyt długie siedzenie. Spędzanie wielu godzin dziennie w pozycji siedzącej, zwłaszcza w pozycjach, które uciskają okolice miednicy, jest prawdziwą trucizną dla penisa. Dzieje się tak dlatego, że krążenie w okolicach intymnych zależy od ciągłego ruchu ciała. Kiedy siedzisz przez wiele godzin, krew gromadzi się w nogach, mięśnie słabną, a naczynia w okolicach genitalnych otrzymują coraz mniej tlenu. Ponadto brak ruchu zmniejsza produkcję testosteronu i przyspiesza przedwczesne starzenie. Rozwiązanie? Ruszaj się. Chodź co najmniej dwadzieścia do trzydziestu minut dziennie. Wstawaj co godzinę, rób proste przysiady lub wchodź po schodach. Ważne jest, aby aktywować swoje ciało i pozwolić, aby krew płynęła z pełną siłą tam, gdzie jest najbardziej potrzebna. Trzeci.
Częste oglądanie pornografii i nadmierna masturbacja. Może się to wydawać niewinne, ale ciągłe stosowanie sztucznych bodźców wizualnych całkowicie dereguluje układ dopaminergiczny mózgu. Dopamina jest neurotransmiterem odpowiedzialnym za pożądanie, motywację i podniecenie. Kiedy zmuszasz swój mózg do ciągłego uwalniania dopaminy za pomocą pornografii, po prostu się wyczerpuje. Efekt? Utrata prawdziwego pożądania, trudności z podnieceniem się z partnerką, impotencja psychiczna, a w wielu przypadkach indukowana przez pornografię dysfunkcja erekcyjna. Jeśli to twój nawyk, zmniejszaj go stopniowo. Zastąp go prawdziwymi połączeniami, spojrzeniami, pieszczotami, prawdziwym dotykiem. Szanuj swoje cykle i na nowo naucz się czerpać przyjemność z obecności i głębi. Formuła Gromu. Naturalny przepis na potencję przez wieki. Zanim pojawiły się niebieskie tabletki i sztuczne formuły, uzdrowiciele, szamani i mistrzowie medycyny naturalnej wykorzystywali moc roślin i korzeni, aby przywrócić męską witalność. W wielu kulturach, od Azji po Amerykę Południową, istniały naturalne przepisy przekazywane z pokolenia na pokolenie, prawdziwe sekrety strzeżone pod siedmioma zamkami. Wśród tych formuł jedna zyskała szczególną sławę, dzięki niemal natychmiastowym efektom. Potężna kombinacja naturalnych składników, która rewitalizowała krew, poprawiała krążenie i sprawiała, że przyjaciel stawał się twardy jak skała. Była tak skuteczna, że zaczęto ją nazywać formułą gromu, ze względu na intensywne, silne i wyraziste działanie, jakie wywoływała w męskim ciele. A teraz po raz pierwszy ten przepis trafia do ciebie. Składniki. Świeży imbir. Poprawia krążenie, rozgrzewa ciało i jest naturalnym środkiem rozszerzającym naczynia. Organiczna czarna kawa, bogata w kofeinę, która zwiększa natlenienie krwi i wzmacnia sygnały nerwowe związane z podnieceniem. Czysty proszek kakao. Zawiera teobrominę, naturalny stymulant, który rozszerza naczynia i poprawia nastrój. Surowy miód. Dostarcza szybkiej energii, składników odżywczych i działa antyoksydacyjnie. Cynamon w proszku aktywuje metabolizm i wzmacnia efekt termiczny imbiru i kakao. Przygotowanie. Zagotuj około dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody. Wyłącz ogień i dodaj pół łyżeczki startego imbiru, łyżeczkę czystego kakao, szczyptę cynamonu i łyżeczkę czarnej kawy. Dobrze wymieszaj. Odczekaj, aż ostygnie do temperatury letniej i dodaj łyżeczkę surowego miodu. Ponownie wymieszaj i wypij od razu. Ten napój można spożywać raz lub dwa razy w tygodniu, najlepiej dwadzieścia trzydzieści minut przed intymnymi chwilami lub aktywnością fizyczną. Działa jak tonik, który przygotowuje ciało i aktywuje umysł, wzmacniając pożądanie, erekcję i wydłużając czas trwania. Uwaga!
Ten przepis jest stymulujący. Mężczyźni z nadciśnieniem, problemami sercowymi lub wrażliwi na kofeinę powinni skonsultować się z lekarzem przed spożyciem. Ważne jest również, aby nie przesadzać. Częste spożywanie może powodować pobudzenie lub bezsenność, zwłaszcza jeśli pije się go wieczorem. Podsumowanie. Jeśli dotarłeś do tego miejsca, oznacza to, że szukasz czegoś więcej. Więcej energii, witalności, połączenia z własną esencją jako mężczyzna. I chcę ci powiedzieć coś bardzo ważnego. Nie jesteś sam. Tysiące mężczyzn każdego dnia zmaga się z milczącą frustracją, niepewnością, brakiem pożądania. Wielu czuje się zawstydzonych, zagubionych, a nawet beznadziejnych. Ale dziś, z tą wiedzą w ręku, możesz wybrać nową drogę. Drogę uzdrowienia, siły i odzyskania prawdziwej męskości. Nie urodziłeś się po to, by żyć w ograniczeniach, wstydzie czy zapomnieniu. Urodziłeś się, by żyć z obecnością, mocą, dumą z tego, kim jesteś. I wszystko zaczyna się od wyboru. Decyzji, by zadbać o siebie, uczyć się, stosować i na nowo czerpać radość z życia. Dlatego jeśli ta lekcja poruszyła twoje serce, jeśli to, czego się dziś nauczyłeś, ma dla ciebie sens, napisz teraz w komentarzach z wiarą i przekonaniem. Jestem dumny, że jestem mężczyzną. Tak, oświadcz to, ponieważ uzdrowienie zaczyna się, gdy na nowo łączysz się ze swoją esencją. I nie zatrzymuj się na tym. Podziel się tym filmem z co najmniej trzema osobami, na których ci zależy. Mężczyznami, którzy potrzebują tej prawdy, tego światła, tej szansy na transformację. Możesz być narzędziem zmiany w życiu kogoś, kto cierpi w milczeniu. Zabiegaj o swoje, póki jest dostępne. A aby kontynuować tę podróż, zostawię Ci na ekranie końcowym trzy cenne filmy, które jeszcze bardziej pogłębią Twoją wiedzę i przyspieszą Twoją transformację. Oglądaj uważnie, ponieważ każda informacja może być brakującym krokiem. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zrób to teraz i włącz powiadomienia. Dzięki temu będziesz informowany za każdym razem, gdy opublikujemy nową lekcję, taką jak ta. Dziękuję, że jesteś tutaj. Jesteś silny, jesteś zdolny i zasługujesz na to, by żyć swoją najlepszą wersją. Wielki uścisk, dużo zdrowia i niech Bóg będzie z wami.